Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Po ostatnim poście na Instagramie, w którym omawiałem tak powierzchownie kwestię przejść z broni głównej na broń zapasową, pojawiło się dużo pytań i dużo próśb o to, żebym ten temat rozwinął, żebym powiedział nieco więcej, pokazał nieco więcej na temat właśnie przechodzenia z karabinka na pistolet. Zawsze fascynowało mnie zainteresowanie strzelców tym dosyć specjalistycznym i wąskim zakresem ogólnego warsztatu, ale rozumiem, jest on bardzo efekciarski, wygląda fajnie na Instagramie, więc nie ma sensu z tym walczyć. W związku z tym dziś zaprezentuję Wam moje sposoby, moje, powiedzmy te, które najbardziej mi odpowiadają i te, których skorzystam podczas przechodzenia z broni głównej na broń zapasową. Zapraszam. Zanim przejdziemy do omawiania poszczególnych technik, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, kiedy przechodzę na broń zapasową. Trzeba ustalić priorytety i zrozumieć, kiedy jest ten czas, gdy powinienem wyrzucić karabinek, a zacząć strzelać z pistoletu. Determinuje to kilka kwestii. Przede wszystkim dynamika sytuacji i dystans do celu. Jeżeli dystans do celu pozwala mi ostrzelać go z pistoletu, bo jeżeli to jest sto, sto pięćdziesiąt metrów, osiemdziesiąt nawet metrów, czy pięćdziesiąt, to niekoniecznie przejście na broń zapasową, czyli przejście na pistolet będzie optymalnym rozwiązaniem. Wówczas może próba usunięcia awarii lub naprawienia broni głównej jest lepszym pomysłem, bo na tym konkretnym dystansie więcej stracę próbując ostrzelać cel z pistoletu i pudłując, niż poświęcając dwie, trzy dodatkowe sekundy na poradzenie sobie z dysfunkcją broni. Jeżeli natomiast dystans do celu jest niewielki, taki, w którym czuję się komfortowo strzelając z pistoletu i wiem, że jestem w stanie skutecznie ten cel na tym dystansie radzić, czy to jest pięć, czy siedem, czy piętnaście, czy dwadzieścia pięć metrów, czy trzydzieści, czy nawet czterdzieści dla niektórych strzelców, którzy są wprawnymi i dobrymi strzelcami, to jest oczywiście wasza indywidualna kwestia, którą musicie sami ocenić. A więc dystans i dynamika zdarzeń. Jeżeli strzelam i muszę cały czas ten ogień kontynuować z takich czy innych względów, czy to są zawody, czy to jest walka bronią, cokolwiek, wówczas, jeżeli ta dynamika mnie do tego zmusza, żeby ten ogień był jak najbardziej ciągły, wtedy też staram się przejść na broń zapasową. A więc priorytety, dystans i dynamika zdarzeń. I to Powoduje jedną rzecz, powoduje coś, co jest tutaj bardzo istotne i często moim zdaniem źle rozumiane i źle wykonywane. Otóż, gdy podejmuję decyzję o przejściu na broń zapasową, to nie musi być ona poprzedzona, a nawet nie powinna być ona poprzedzona kontrolą broni głównej. Czyli tutaj sprawdzanie tej broni to nie jest ten czas. Jeżeli dynamika wymusza na mnie dalsze strzelanie, to ja po prostu karabinek wyrzucam. Tylko zanim go wyrzucę, robię jeszcze jedną rzecz, która jest drugim z głównych elementów, głównych składowych przejścia na broń zapasową, czyli podejmuję próbę zabezpieczenia broni głównej. Powodów, dla których możemy uznać, że broń doznała dysfunkcji, choć wcale się tak nie stało, jest wiele i nie będziemy ich dzisiaj omawiać. Natomiast to, że wydaje nam się, że broń nie strzela, to nie znaczy, że ona na pewno nie wystrzeli. I zawsze powinniśmy podjąć próbę zabezpieczenia karabinka. Nie zawsze się to uda, bo w A R piętnaście, jeżeli będziecie mieli niewypał, no to kurek zostanie zrzucony i już tego karabinka nie zabezpieczycie. Natomiast powinniście taką próbę podjąć i w momencie przechodzenia na broń zapasową, ja Wam to za chwilę pokażę, podczas omawiania poszczególnych technik, ta próba zabezpieczenia jest absolutnie niezbędna i obligatoryjna właśnie w trakcie wykonywania tej techniki, tak abyśmy zadbali o bezpieczeństwo swoje oraz innych ludzi na strzelnicy czy w środowisku, w którym się znaleźliśmy. Trzecia rzecz, równie istotna, to stabilizacja naszego karabinka na naszym ciele podczas po jego wyrzuceniu, bo gdy ten karabinek wyrzucimy, to wcale nie musi być tak, że będziemy stać jak kołek w jednym miejscu. Może będziemy potrzebowali się ruszać, może potrzebować będziemy klęknąć i tym karabinkiem coś musi się stać. To, jak ten karabinek ustabilizować, pokażę Wam za chwilę, omawiając moje sposoby montażu pasa na karabinie i tego, z jakiego pasa oraz z jakiego sposobu montażu tego pasa na karabinku korzystam. Więc to są trzy najważniejsze rzeczy, a wszystko inne to są już szczegóły i techniki, które mogą się od siebie delikatnie różnić. Kształt poszczególnych technik przechodzenia na broń zapasową determinuje przede wszystkim ustawienie zawieszenia na karabinku. Takie ustawienie, które możecie zobaczyć na moim karabinku, którego dzisiaj używam, jest optymalne w mojej ocenie dla dwóch technik przejścia na broń zapasową, którą dziś Wam pokażę. Na przejściu, w którym zrzucam karabinek na bok, oraz na przejściu, w którym zrzucam karabinek na plecy. Ta druga technika jest dosyć mało popularna, ale ja bardzo ją lubię, przede wszystkim dlatego, że daje nam bardzo dużą dynamikę ruchu. Inne techniki mogą się różnić. Jeżeli Wasze ustawienie pasa będzie inne, będziecie korzystać z pasa, nie daj Boże, jednopunktowego, wielu rzeczy nie będziecie w stanie wykonać. Korzystanie z pasa, który jest spięty bliżej apera, bliżej końców apera, to jest bardzo popularną techniką, też może determinować pewne różnice i otwierać troszkę inne drogi, inne sposoby, w których możecie przechodzić na broń zapasową. Dwie techniki, które dziś dla Was wybrałem, są moim zdaniem optymalne do takiego właśnie ustawienia pasa, czyli dwóch skrajnych punktów na karabinku. Bardzo Wam takie ustawienie polecam, ponieważ daje dużą stabilizację, dużą kontrolę i dużą łatwość w przechodzeniu na broń zapasową. Zaprezentuję Wam teraz pierwszy ze wspomnianych sposobów, następnie omówimy go w szczegółach. Ok, jak mogliście zauważyć, jest to dosyć dynamiczne przejście i dosyć proste. Żeby fajnie je wykonać, należy zwrócić uwagę na kilka detali. Pierwsze, rotacja broni. Zwróćcie uwagę proszę na to, że broń w momencie, gdy przechodzimy na zapas, nie jest odkładana w ten sposób, czyli magazynkiem do przodu. Staram się skierować ją magazynkiem do tyłu, bezpiecznikiem. Ja jestem fanem bezpieczników jednostronnych, między innymi dlatego, na zewnątrz, co zmniejsza prawdopodobieństwo przypadkowego odbezpieczenia broni. A więc karabinek jest rotowany, a następnie odprowadzany. Nie musi być odprowadzany bardzo zamaszyście, co będzie upierdliwe na przykład w ciasnych pomieszczeniach. Może być odprowadzany wzdłuż tułowia. Cyk. Jedzie do tyłu i tu sobie zostaje. Mogę go delikatnie wyrzucić, nadać mu pęd. Mogę go ręką odprowadzić, jeżeli nie chcę zbyt mocno swojej sylwetki destabilizować. I teraz bardzo istotne jest to, że podczas przejścia na broń zapasową nasze ręce działają oddzielnie i zajmują się innymi sprawami. Nie poświęcamy czynnościom, które wykonujemy, absolutnie ani odrobinkę więcej czasu niż to niezbędne. Tak więc w momencie, gdy karabinek zrotowałem i zaczynam odprowadzać, nadaję mu pęd. Gdy czuję, że jest on w odpowiednim dystansie, to po prostu go puszczam, tak żeby moja lewa ręka mogła już wracać i zbudować chwyt z prawą ręką, która to w tym czasie ruszyła po pistolet i zaczęła wyprowadzać go na cel. Ostatnią czynnością, którą wykonuje prawa ręka, jest zabezpieczenie karabinka. Próba podjęcia zabezpieczenia karabinka zakończona sukcesem lub nie i nasza prawa ręka natychmiast jedzie w prawą stronę po pistolet, lewa w lewą stronę odprowadza karabin, następnie spotykają się razem na celu. Spójrzcie, pokażę Wam to jeszcze raz, w troszeczkę wolniejszym wydaniu.
Okay. Starałem się to zrobić wolniej, dokładniej, żebyście zobaczyli, że wszystkie te rzeczy dzieją się razem. Teraz kolejna sprawa. Odzyskanie karabinka, gdy on został wyrzucony do tyłu. Im bardziej na plecy go wyrzucisz, tym trudniej będzie ci go później z powrotem podebrać. Karabinek podbieramy w tym miejscu, gdzieś za łoże, gdzieś, gdzie upper łapie łączy się z lowerem. Gdy karabinek jest odprowadzony, powinien wisieć sobie w ten sposób. Często zawieszenie ustabilizuje nam karabin w taki sposób. I teraz, gdy podbieram ten karabinek, to niekoniecznie chcę przesweepować cały świat dookoła. Karabinek prowadzę do przodu i dopiero tu, w swojej przestrzeni roboczej, oceniam, co się z nim stało. Tutaj mogę sobie usunąć zacięcie, wymienić magazynek. Wtedy odkładam pistolet i przejmuję karabinek. Karabin nie sweepował mojego otoczenia, tylko został wyprowadzony przede mnie i tutaj pobrany, tak żeby było mi wygodnie coś z nim zrobić. Warto jeszcze zwrócić uwagę na to, że karabinek odłożony w ten sposób, czyli odprowadzony i powieszony tak, daje mi możliwość jego kontroli, kontroli tego, co się dzieje z lufą. Wiele osób próbuje na przykład klęknąć po wymianie, tak żeby za czymś się schować. I karabinek odprowadzony tak i pozostawiony sam sobie będzie miał tendencję do tego, żeby nas blokować, krępować, żeby lufa wbijała się w ziemię. Natomiast z wielką łatwością ja mogę temu przeciwdziałać. Spójrzcie, schodzę sobie na kolano, karabinek robi podejście do góry, podnoszę sobie, obciągam sobie kolbę do dołu, podnoszę lufę do góry. Mogę łatwo ten karabinek kontrolować, mogę go sobie nawet złapać między nogę a korpus. Jest to bardzo wygodne, bardzo proste i bardzo szybkie przejście. Przechodzimy do wersji numer dwa. Technika, którą teraz Wam zaprezentowałem, jest jeszcze bardziej efekciarska niż ta poprzednia. Tak, zazwyczaj robi wrażenie. Ludzie często o nią pytają, natomiast jest dosyć specyficzna i ma swoje ograniczenia i swoje wady, ale daje nam też pewne możliwości. Przede wszystkim daje nam możliwość bardzo szybkiego, dynamicznego ruchu. Karabin nigdzie nam się tutaj na magazynkach nie wala. Wisi na naszych plecach w ustawieniu transportowym i w takiej konfiguracji ja mogę z łatwością biegać, strzelać, wchodzić po drabinie, wspinać się, robić dosłownie wszystko. Także ten typ przejścia, to wyrzucenie karabinu na plecy jest przede wszystkim skierowane pod to, żebyście mogli zainicjować szybki ruch. Ono nie jest tak szybkie jak zrzucenie karabinka na bok, czy zrzucenie karabinka tutaj z przodu, o czym nie będziemy dzisiaj w ogóle mówić, bo uważam, że to technika mm, posiadająca mnóstwo wad.
W związku z tym przerzucenie karabinka na plecy jest skierowane dla osób, które postanowiły w tym momencie rozpocząć ruch. Jeżeli to jest dla Was priorytet, to jak najbardziej możecie to zrobić. Pokażę Wam teraz, na co zwrócić uwagę i jak tę technikę wykonać. Troszkę wolniej, troszkę dokładniej. Przede wszystkim znów nasze ręce robią różne rzeczy w różnym czasie. W momencie, gdy decyduję się na przejście po oddaniu strzału, moja prawa ręka zabezpiecza karabinek i jeszcze nie biegnie po pistolet. Jeszcze nie jest to czas, żeby ona już zasuwała po pistolet. Ona musi pomóc mi odprowadzić karabin za plecy. Odprowadzam karabinek za plecy mniej więcej do tego miejsca i w tym momencie moja prawa ręka już kończy swoją pracę. Zakres jej ruchu się skończył, ale karabinka jej jeszcze nie wyrzucam. Prawa ręka biegnie już po pistolet, ale lewa prowadzi karabin dalej. Tak, żeby on gładko i łatwo wszedł na moje plecy, żeby się ustawił możliwie pionowo. To ustawienie pionowe będzie możliwe przede wszystkim właśnie w konfiguracji pasa na skrajnych punktach. On wówczas bardzo fajnie, bardzo stabilnie się trzyma. Przy konfiguracjach, gdzie pas, zwłaszcza tutaj, podpięty jest pod nasz lower, karabinek będzie miał tendencję do koszenia się na plecach i sweepowania lufą wszystkiego dookoła. I tutaj przechodzimy do największej wady tego sposobu przejścia na broń zapasową, mianowicie do tego, że trudno jest teraz karabinek odzyskać, nie sweepując jakiegoś obszaru innego niż kulochwyt, czy nasz rejon, do którego żeśmy strzelali, bez odwracania się do niego tyłem. W tym momencie, żeby odzyskać karabinek, ja muszę go chwycić za kolbę. To jest bardzo szybka metoda, to dzieje się momentalnie, ale coś za mną zostanie przesweepowane i albo to akceptuję, albo nie. Ja ten karabinek odprowadzam, mogę go sobie podebrać. Spójrzcie jeszcze raz. I w tym momencie bardzo szybko, bardzo łatwo mogę odzyskać karabinek, spojrzeć, co się z nim stało, obsłużyć ewentualne zacięcie, naprawić to, co poszło nie tak. Okay? Ta technika bardzo fajna, bardzo szybka, jest też techniką wymagającą i dosyć trudną. Zdecydowanie odradzam robienie jej osobom początkującym. Na tym zakończymy omówienie dzisiejsze technik, które dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się podobały, że zaczniecie implementować je w swoim strzelectwie i ten wąski fragment Waszego warsztatu będzie lepszy, będzie szybszy.
Kochani, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli tak, zostawcie coś po sobie. Chciałbym, żeby ten kanał nieco rósł, bo w tych subskrypcji tego zainteresowania wciąż nie jest tak dużo, jak mogłoby być, więc liczę na Was bardzo mocno. Także żeby nie było jazdy na gapę, zostawiamy suba i widzimy się przy następnym filmie. A ten pojawi się, myślę, że około połowy kwietnia. Za chwilę wyjeżdżam na urlop, muszę troszkę odpocząć. Po powrocie coś znów na pewno na Was nagram. Możecie zostawiać w komentarzach propozycje, o czym chcielibyście usłyszeć, co mógłbym dla Was przygotować. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Trzymajcie się, do zobaczenia.